Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Piotra Goćka Jak nakarmić smoka i inne zaskakujące opowieści. Sama ilustracja jest świetna, książka ma piękne ilustracje, jest solidna, kartonowa, śliska okładka, estetyczna, no ale niestety w środku dostaniemy sporą dawkę straszenia dzieci. Niegrzeczne dzieci mogą pęknąć, niegrzeczne dzieci mogą być zjedzone przez smoki, niegrzeczne dzieci chcą telefony, smartfony i z tych telefonów nie potrafią korzystać. Niegrzeczne dzieci drą się w miejscach publicznych. Jeden jedyny utwór, który mi się naprawdę bardzo spodobał, to jest wiersz Baba spod jakiejś tam miejscowości. Baba Rącza i Pnącza, o babie spod Starego Sącza. O tym, że trzeba uważać, co się je, bo czasami można zjeść jakąś roślinę, która bardzo źle na nas wpłynie i możemy przepłacić to różnorodnymi problemami zdrowotnymi. Jeśli lubicie straszyć dzieci, to polecam, ale no, ja jestem jednak z tych ludzi, którzy przekonują i zachęcają, żeby dzieci nie straszyć. Widać w tej książce potencjał, bardzo duży potencjał i to, że autor się swobodnie posługuje językiem, to, że pięknie dobiera słowa, ale niestety to straszenie nie wyszło mu dobrze. No i ten opis na okładce, że jest niczym u Tuwima i Brzechwy, jednak nie. Tuwim i Brzechwa wychodzili naprzeciw technologii, pokazywali jej uroki, zabawę, pokazywali, że można się technologią bawić i może być ona ciekawa. No a tutaj mamy demonizację technologii, więc no, do Brzechwy daleko. Do zobaczenia.